A to rynek jest. Jestem w Kielcach.
Można zrobić zdjęcie?
No pewnie, że tak.
No i super. Dobra, to zrobimy sobie zdjęcie, tak? No, dziękuję ślicznie.
Bo jestem turystą.
No dzień dobry. Jeżeli macie wyrzuty sumienia, że rozwaliliście pieniądze, że za mało odłożyliście, czy że życie jest za drogie, to pomyślcie o majorze, który ciężko zarobione pieniądze swoją pracą umysłową, prowadząc działalność gospodarczą, wydaje sobie na taksówkę. 1400 zł w jedną stronę, tylko po to, aby przyjść tam, gdzie go nikt nie wołał. Zakręcić się, przejść Zwierzyniecką, hehe, kupić kiszkę ziemniaczaną,
Kaszanka.
przekimać w turkusie, zjeść obiad, kaszankę też, zrobić fotkę z wizami na mieście i wrócić znów pod Kraków. Ale tylko na chwilę, bo uwaga, Wojtuś przyjechał do Białego na sprawę, na której być nie musiał. Nie zabrał swoich manatków od Krzysztofa oprócz zamka marki Gerda.
Zamek Gerda.
Wrócił do siebie w cudzysłowie, bo domu nie ma, jak wiemy, taksówką i po chwili, gdy się rozgościł w Sędziszewie, zjadł babkę ziemniaczaną.
Przyjechałem na nowe mieszkanie. Tam, gdzie będę mieszkał. A nie będę mieszkał tam, gdzie knur.
A patrzcie, jaka brudka, rzadko spotykany widok majora z zarostem i to szaleńcze spojrzenie.
A już się nie wybieram tak szybko do tego Białegostoku. Za dużo mi to kosztuje. Ogółem niepotrzebnie ogółem pojechałem tam, bo nawet do sądu nie weszłem na salę. Ani Jacek, ani ja, a mi tyle to ogółem kosztowało.
Mało nagrywał w ostatnich dniach, jakby zaszył się przy reklamówce, ale chyba tak nie było. Wyznał sam, że się nachlał wieczorem po przyjeździe. Z kimś tam był, na drugi dzień wyglądał właśnie, jakby go kac męczył albo zwała po nitro, ale tak czy siak toluenu nie używał po wyprowadzce i naprawdę jest to godne uwagi. Ja w ogóle mam pomysł, niech mu ktoś powie, że istnieje coś takiego jak pociąg.
Taki, co jeździ po torach, bo jedyny pociąg, który on kojarzy, to ten do Nitro. No ale to jego sprawa.
Dziękuję, cholera jasna. Aha, ha.
A w sprawie sprawy, no to mamy już <laughs> pewność i no chyba dożywotnią, według mnie, że Krzysztof nigdy nie zostanie zamknięty w DPS-ie, ponieważ MOPS czy tam MOP, no nie potrafi do tego tematu podejść rzetelnie. Oni chcieliby ten teatrzyk skończyć, a jedynie się ośmieszyli, na to wychodzi. To widzicie, jaki ten świat jest, jaki MOPS.
Jaki ten świat jest, jacy ludzie są, jaki Kononowicz, ten spaślak.
Prokuratorka i MOP przegrali ze mną, bo nie mają szans, żeby wygrać i tak dalej.
Teraz czuje się niepokonany i z góry patrzy na opiekę. W ogóle jaki to jest paradoks, to, że miejska <laughs> opieka społeczna, czyli no idea, która ma nieść pomoc potrzebującym, takie rzeczy robi, bo przecież on bardzo tego nie chce. To byłby koniec żywota dla jego, gdyby go zamknęli w takim ośrodku. Nafaszerowany non-stop, żeby był spokojny. Pewnie by donosił na dziadów, że o, ten nie wziął tabletki, ten narobił wnachy, ten spadł z wózka, a ten chrapie. I pisałby to w swoim kapowniku, pokazując później pielęgniarkom. Ale tu po prostu ci ludzie widzą w nim jakieś zagrożenie i nieporadność i według nich on powinien być w takim ośrodku właśnie. Ale czy faktycznie, no, czy według was on naprawdę jest na tyle schorowany, żeby go zamknąć, odizolować i się nim opiekować? Bo jak dla mnie to on bardziej do choroszczy się nadaje niż do jakiegoś DPS-u. Sporadycznie zdarza mu się stwarzać zagrożenie w miejscach publicznych, bije widzów, ubliża, grozi im, obnaża się publicznie, stwarza niepokój. Ma przeraźliwie zaawansowaną mitomanię i te historie, które on wymyśla, są czasem tak absurdalne i niepokojące, że wbrew pozorom właśnie ten czynnik jest kluczowy dla jego ogólnej skali choroszczy. Cierpi na zbieractwo, jest osobą niestabilnie emocjonalną z szeregiem odchyleń mentalnych. On tak naprawdę wymaga leczenia od bardzo dawna, ale to nigdy nie miało miejsca i dlatego dzisiaj szkolna istnieje. A tak, no, to on nie jest nieporadny życiowo ze względu na stan zdrowotny, status materialny. Nie, nie, on jest po prostu chorobliwie leniwy, z nawykami, których nie da się wyplenić. Nie zależy mu na dbaniu o siebie, co nie znaczy, że nie jest w stanie tego zrobić jako tako. On po prostu uwielbia taki styl życia, gdzie się kładzie spać wśród swoich manatków rozłożonych na łóżku, w ubraniu, nieumyty, bez ściągania skarpet i w ogóle tygodniami. To widać. On to kocha, uwielbia taki styl życia, on już tak ma. Ma zaawansowaną cukrzycę, ale biorąc leki można normalnie funkcjonować. Bardzo dużo schudł na przestrzeni ostatnich 3 lat, co wydłużyło mu życie, bo to jest kluczowe w przypadku cukrzycy tego typu, wynikającej z otyłości. Jest świadomy, nie pogarsza mu się przecież z wiekiem stan umysłowy jakoś widocznie, nie cierpi na demencję czy coś w tym rodzaju, zachowuje się jak wariat, żyje jak wariat i wygląda jak wariat, ale czy to powód, żeby go zamknąć w DPS-ie? No do choroszczy bardziej by pasował. Może w sądzie to wiedzą i wszystko przed nami. A może MOPS to najwięksi antylateksy i nie umrą spokojnie, dopóki nie odetną źródła utrzymania mlecznej ekipy. MCZ. Wow!
Na pewno ten mops to klops. To jasno trzeba stwierdzić. Teraz po sprawie cwaniaczek Aronia będzie mówił, że to z dobroci podwórko posprzątane, a i tak każdy wie, jak jest. Tam nic nie ma, nic tam się nie dzieje, naprawdę przykro się na taką szkolną patrzy i też nie ma co się łudzić, widzowie, wspominając jakieś tam stare czasy, że grille były wspaniałe i się działo coś tam latem, był kontencik, bo oprócz tego, że aktualna redaktorzyna Aronia nic nie umie, po prostu nie umie nagrać porządnego kontentu, jest leniwy i mało kreatywny, w dodatku wstydzi się swojej zakazanej mordy pokazać i nawet nigdzie ich w publiczne miejsca nie zabiera. Jeszcze z rok temu można było go za coś tam pochwalić, że atmosferę podkręcił, że w odpowiednim momencie tam po prostu był, co nie jest żadnym wyczynem, ale zawsze coś. A teraz co? Typ nagrywa film i w trakcie kilka razy odłoży ten telefon, to się dalej nagrywa, nic nie widać, nic się nie dzieje, monotonia. No jak to oglądać bez przewijania taki syf? Prostactwo, no i nuda. Gdzie szacunek do czasu i nerwów przeciętnego widza? A ten w górach siedzi, to montuje i nie potrafi tego należycie skleić, tylko wypikać wulgaryzmy. No panowie, kurwa, czy wy przyjęliście taką postawę, że skoro większość was nie lubi, to już gorzej być nie może i absolutne minimum wystarczy, czy co? Ja wiem, że widzowie nienawidzicie Srawka, który zarządza tym wszystkim, podobno mną nawet. Dzięki za informację. Dowiaduję się od was rzeczy czasem takich, których sam o sobie nie wiedziałem. Ja na temat waszej, mojej, wyimaginowanej współpracy się wypowiadałem w którymś z filmów po mojej przerwie, ale to nie do wszystkich dotarło. Nie chcę mi się powtarzać, bo wkurwia mnie ten temat ohydny, wolę olewać niż walczyć z wiatrakami. I mam taki, jakby to opisać, no śmiech przez łzy, bo jednak chcę się śmiać, widząc takie bzdury, ale to jest przykre, jak pewien procent widzów szkolnej jest po prostu odklejony, pomawia mnie i szuka konfabulacji tam, gdzie jej nie ma, na podstawie domysłów. Tu już jakieś fantazje się tworzą, <laughs> historie z fabułą. Nigdy Sraweczek mi filmów nie zgłaszał z sukcesem. To była osoba, czy tam osoby, które przejęły kanał Majora. Sam Major mówi, że to zielony, bo on mu ogarniał informatyków. Oskarżał go o kradzież kanału wielokrotnie, a ostatnio siedzieli przy stole i obiad jedli. Jeszcze jakieś koklety w piątek. Jak tak można? Więc jeżeli miałbym już jakiś pakt podpisywać, to nie z Bielszczakiem. I nawet go nie wymieniłem wtedy, biorąc za pewnik w filmie tłumaczącym zniknięcie filmów. To wasza wyobraźnia. Ja mam czyste kapcie i powinniście się cieszyć, że zrobiłem sobie przerwę od szkolnej w odpowiednim momencie, zawinąłem manatki, uratowałem kanał i wróciłem odświeżony, gdy zrobiło się bezpiecznie w innej formie, a nie, że jak wiadomo kto się obstrał i od razu poszła korespondencja z terrorystami, powiedzmy, żeby kanalik nie spadł. Ale niektóre osoby są zbyt, no nie chcę mówić jednak, że tępe, głupie, bo nie lubię oceniać pod tym kątem od tak, ale na pewno przesiąknięte, poryte na swój sposób nienawiścią właśnie do tego górskiego CEO, czy jak to tam. To nie jest pierwsza taka sytuacja na szkolnej i co?
To każdy kanał o szkolnej, Major Suchy Fan, Beatka czy Horrorgate są to legendarne kanały, które od zawsze wykorzystywały treści ze szkolnej. Też niektórzy z nich mieli problemy ze zgłoszeniami swego czasu, gdy ja nie miałem i co? Publikują filmy nadal. To tylko dzięki Srawkowi, bo Marian pozwolił? Za kilka stówek miesięcznie? Co was pojebało? To jedna wielka bzdura, nigdy czegoś takiego nie było. Może kilka lat temu on miał taki plan, żeby youtuberami zarządzać, ale został wyśmiany. I tyle. I to jest też tak, że powiedzą, o, winny się tłumaczy. Milczy ktoś, to o, ma coś na sumieniu. <laughs> No, że nada. Jak wy to sobie wyobrażacie? Czy te osoby, które są tak święcie przekonane o moim sfrajerzeniu się, oglądają w ogóle moje filmy w całości? Czy potencjalna osoba, z którą miałbym mieć układ, nie dyktowałaby warunków? Nie wiem, no nie mów źle o nas, nie neguj, promuj nas, namawiaj do oglądania, czy coś, czy wtedy mój kanał nie stałby się promleczny? On jest nadal <laughs> promajorowy. Myślę, że i tak czegokolwiek bym nie powiedział, to ci radykalni nigdy nie uwierzą, bo zepsuje im to światopogląd. Olewanie takiej kwestii pasuje do mnie, żeby właśnie nie zwracać uwagi na farmazony, ale najgorsze jest to, że takie powiedzenie jak kłamstwo powtórzone tysiąc razy staje się prawdą i tworzą się w taki sposób parszywe manipulacje. Ale też przyznam, że gdybym miał pomysł na dzisiejszy film, jakiś lepszy, to bym nawet o tym teraz nie mówił. <laughs> Ale ja sobie mogę cisnąć po mlecznych, jak mam ochotę krytykować. Mogę też pochwalić, jak najbardziej zdarzyło mi się chwalić za coś tam osoby, których nie lubię. Uważam, że mam naprawdę dobry gust, jeśli chodzi o internet, o filmy, o content i tego się będę trzymał. Zmieniłem format, ale to z trzech powodów. Te filmy są względnie bezpieczne pod kątem banicji. Materiał się wyczerpuje. Ja jestem znudzony formatem mądrym, nazwijmy to, ale ogólnie trzymam formę nadal, bo sam się śmieję, jak montuję film czasem. To dużo znaczy. Gdy na mlecznym syfie znów zacznie się coś dziać, to ochoczo będę mówił o tym, że jest ciekawie. Teraz jest dramat i trzeba o tym mówić. No ale żeby na szkolnej się działo, major jest potrzebny. Niekoniecznie zawsze jest niezbędny, ale na ogół potrzebny. A jak jest major, to są lepsze filmy, lepsze wyświetlenia, lepsze zarobki, co jeszcze bardziej napędza nienawiść wobec srawków przez sporą część widzów. Tu ciężko dogodzić wszystkim. Ja osobiście mam to gdzieś, że taki Warmianin jest skrojony na dolary, nie boli mnie dupa o to, że zarabiają w ten sposób. Ja jedynie mam ból dupy o to, że takie słabe filmy robią, że Aaron to obrzydliwy cwaniaczek ze śmiechem typowego idioty, że jest cenzura, że te filmy są za długie, że intra są żałosne i zbędne, że nie ma wolności słowa, że śmierdzi mi przez monitor. Nie no, żartuję, to akurat mi nie przeszkadza. A reszta to tam koło nosa mi lata. No i co, miał być krótki film, sami widzicie. No dziękuję za wypowiedź.
Wy macie coś, kurde, pod kubułą, nie tak, jak to się mówi.
Nagrywaj! Masz! Nagrywaj! I puszczę do YouTube!
Na dobranoc kawał. Major idzie do okulisty. Okulista mówi, zakryj jedno oko. A major mówi do okulisty.
O.
Nie trzeba być tłustym.
Do widzenia.